Dobra!
Tylko dwa razy gorzej.
Dobra.
Ale było piękne ujęcie.
Ale się fajnie wykrzyżował.
Młody wyjebał cię?
Pasy, jak ma pasy zapięte, to żyje.
A jak nie miał?
Nie no, powinien mieć.
Chyba jest cała.
Ja się przez flotę wyciągnę.
Złoto okazało się warte.
Ciekawe, czy żyją.
Ale rąk było pięknie.
Ci mówię, miękko tu jest, jak
Nie będę im drzwi otwierał, czy żyją, bo...
Otwórz, otwórz.
Dobra.
Otwórz mu drzwi, nie otwórz mu drzwi.
No kurde, żyje, żyje,
Jak tam wam? Jak wam tam jest?
Żyją,
Efektowny był.
Ja mówię, czy młody miał pasy zapięte, bo nie było dobrze, nie?
Paweł cię przez zblocze weź.